Ale Paweł, powiedz mi tak szczerze, była wczoraj impreza, nie?
No. Nie.
Nie?
Myślisz, że dlatego, że krew tak leci?
No, jakoś tak, kurczę, powiem ci, nie wbijam się głęboko.
Mhm.
Robi się dość sowicie.
No widzę właśnie.
Chyba że jestem rzeźnikiem, nie?
<laughs> Sam się zdziwiłem, ponieważ no nie jest to mój pierwszy tatuaż i no nie krwawiłem tak mocno jak dzisiaj i myślałem, że mogą być z tym jakieś problemy, że ten tusz będzie wybijał. Paweł, jaki czas przewidujesz? Bo przez te krwawienie może być dłużej?
Wiesz co, myślę, że może to być czas wystarczający na skończenie akurat.
Coś... Tak?
No.
No to jestem zadowolony.
<laughs> Zawsze kończę przed czasem. Kół cieszę niewielu.
A do tego to bym się akurat nie przyznawał.
<laughs>
No dobra, także tak to.
Zależy pod jakim kontekstem, tak? Na to patrzeć, nie?
No tak, no mówimy o tatuażach przecież, nie?
No oczywiście, przecież tylko i wyłącznie.
No. Tylko teraz nie drgnij, bo sobie zaznaczam, wiesz?
A właśnie tak rozmawialiśmy wcześniej na temat laseru. Podobno dużo bardziej boli, co? Niż tatuowanie.
Wiesz co? Powiem ci tak. Usuwałem na nodze, na skroni, pod okiem. Tak jak na nodze naprawdę zupełnie bezboleśnie.
Tak?
Ból nawet trochę nie był męczący. No, czułem to, no bo nie da się nie czuć, tak?
No wiadomo.
Jak ci tam wypala wiązka laserowa tuż spod skóry.
Pigment, tak? No.
No czy to chodzi, to jest z tego co ja wiem, to po prostu jest na zasadzie rozbijania cząsteczek tuszu pod skórą, który później jest wydalany przez organizm.
Już. Mhm. Aha.
Natomiast jeżeli chodzi o skroń, to usuń.
A to tu po prawej stronie, tak?
Tutaj, tutaj, no.
No. To hardcore.
To naprawdę bolało.
Mhm.
A o tym laserze, przyznam, to ciekawie pogadaliście.
To co, chyba koniec w ogóle, wiesz?
Jest to dużo emocji, jest to dużo myśli, czy ten tatuaż, jeżeli chodzi o cover, spełni moje oczekiwania.
No jak?
Jest bomba, jest zajebiście, zrobiliśmy kawał dobrej roboty bez kitu.
Tak? Dziękuję, cieszę się.
Wielki szacun.
Tak, Norbert, zajebiście to z Pawłem zrobiliście. Baba z uda, chłopu lżej, tygrys węża dusi, dziara bez spodni chodzenie wymusi.
Podoba ci się, co?
W tym momencie nawet nie w szortach, w samych krótkich gaciach mogę latać po basenie wszędzie. Nie, jest naprawdę fajnie, jestem miło zaskoczony, zajebista sprawa.
Tak? Czy nawet nie przeszkadza ci, że ubrałem cię w suknię, tak?
Nie jest elegancko, powiem ci, to jeszcze szpilek brakuje. <laughs>